Promocja Betclic dla nowych graczy cały czas aktualna. Jeżeli założycie konto w tym polskim legalnym serwisie i przy rejestracji podacie kod promocyjny STREFA, to pierwszy kupon możecie zagrać w tej promocji maksymalnie za dwieście dwadzieścia osiem złotych. Jeżeli ten nie wejdzie, wraca do Was dwieście złotych, które od razu możecie wypłacić. No i standardowo konkurs o pięćdziesiąt złotych. Wystarczy zostawić łapę w górę pod tym filmem, subskrybować kanał i wytypować wynik meczu oraz minutę pierwszej bramki tego właśnie spotkania. Typujemy do godziny rozpoczęcia meczu, koniecznie dopisujcie swój login gracza, komentarze bez loginu, dodawane lub edytowane po tej godzinie odpadają z konkursu. A zatem przejdźmy do typów, miłego oglądania. Ludogorec Sutjeska. Uważamy, że w tym meczu będzie co najmniej dziewięć rzutów rożnych. Jest to mecz kwalifikacyjny do Ligi Mistrzów. Gospodarze według przewidywań bukmacherów są zdecydowanym faworytem tego meczu. Uważamy, że Ludogorec od początku meczu będzie stwarzał akcje podbramkowe, po których zostanie wywalczone co najmniej dziewięć rzutów rożnych. Shamrock Hibernians. Naszym zdaniem ten mecz wygra Shamrock i padną w nim najwyżej cztery gole. To także jest mecz eliminacji do Ligi Mistrzów. Trzy ostatnie mecze Shamrocku to spotkania ligowe. Gospodarze tego pojedynku wygrali je i nie padło w nich więcej niż cztery gole. Z kolei Hibernians rozegrali w ostatnim czasie dwa mecze towarzyskie. Jeden zremisowali i jeden przegrali. W tych spotkaniach także padły najwyżej cztery gole. Liczymy, że w tym spotkaniu irlandzka drużyna podtrzyma dobrą formę i wygra mecz. Liczymy także, że linie defensywne obu zespołów nie pozwolą na stworzenie wielu akcji podbramkowych i strzeleckich, w efekcie czego padną najwyżej cztery gole. Tak oto prezentuje się nasz kupon. To tyle na dziś, dzięki za uwagę, pamiętajcie o naszej promocji, kod strefa, wpadajcie na Fejsa, na naszą grupę, subskrybujcie kanał, jeśli chcecie być na bieżąco. Do zobaczenia!